Muzeum Wsi Radomskiej przygotowało atrakcje na niemal cały dzień. Już od godziny 10 można było oglądać wystawę Portret zapomnianej prowincji kieleckiej oraz najlepsze prace w konkursie na najpiękniejszą pisankę wielkanocną. Centralnym punktem była msza święta, której przewodniczył biskup Marek Solarczyk. Eucharystię poprzedziła procesja z palmami.
Rozpoczęliśmy tą niezwykłą niedzielę, bo tak należy mówić o Niedzieli Palmowej, od kiermaszu wielkanocnego, który rozpoczął się o 10:00. Oczywiście również rozstrzygnęliśmy konkurs na najpiękniejszą pisankę wielkanocną. Ponad 300 prac wpłynęło do nas w tym konkursie, więc naprawdę jury miało duży kłopot wybrać te najcenniejsze, najładniejsze pisanki. Oczywiście towarzyszą nam warsztaty w naszym ośrodku edukacyjnym pisania pisanek metodą batikową, a oczywiście takim kulminacyjnym momentem naszej uroczystości to Eucharystia pod przewodnictwem księdza biskupa Marka Solarczyka.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się stragany z rękodziełem ludowym. Można było kupić różnego rodzaju ozdoby wielkanocne.
Tu mamy właśnie jedno jajo, które jest zrobione właśnie w kolorze tęczowym i jest przeplatane nitką kolorową. No to jest żmudna praca. Palemka jest robiona, kwiatuszki są ręcznie robione z bibułki. Właśnie to tylko, co jest zrywane przez ten. No i tuja, która jest, no rośnie w ogródku i po prostu ją się ścina.
Nie brakowało też różnego rodzaju smakołyków, m.in. pierniczków i zabawek dla dzieci.
Mamy pierniczki, mamy szyte ręcznie zabawki, poduszki, przytulanki, tulipanki, no same kolorowe rzeczy. Mamy pisanki, kurczaczki, baranki, owieczki.
Ważnym punktem było ogłoszenie wyników konkursu na najpiękniejszą pisankę wielkanocną. Nagrodzonych zostało aż 28 osób. Na koniec zespół folklorystyczny Piątkowy Stok ze Zwolenia zaprezentował widowisko Wielka Niedziela.